Jeśli nawet sama, jak wskazują jej zachowania, nie zapoznała się z aktami sprawy tej przeciwko mnie, ten wniosek, który sporządziła, to w zasadzie przygotowałem jej ja, to ja jej doręczyłem odebrane w październiku 2010 roku dowody mojej niewinności, to znaczy te pisma operatorów internetowych. I ona je trzymała przez kilka miesięcy, gdy ją prosiłem, niech pani złoży wniosek o uniewinnienie mnie, bo są te artykuły, to panna Wassermanówna mi mówiła, panie Zbyszku, czekamy, panie Zbyszku, czekamy, panie Zbyszku jeszcze. No a koniec, panie Zbyszku, wypowiedziała mi adwokat Małgorzata Wassermann pełnomocnictwo. Tak się zachowuje pani Małgorzata Wassermann. 14 listopada 2018 roku złożyłem wniosek osobiście w jej biurze poselskim, proszę, biuro poselskie, pieczęć, wniosek o skierowanie interpelacji poselskiej do ministra sprawiedliwości prokuratora generalnego w sprawie ustalenia zgodności prawomocnego postanowienia sędzi Beaty Stój, tego właśnie postanowienia z 15 marca 2016 roku, czy jest zgodne z tymi przepisami prawa, o których od początku w tym materiale, zatem 366 paragraf 1, 40 paragraf 1, 226 paragraf 3 i co? Myślicie Państwo, że ta pani, która jest zastępcą przewodniczącego Sejmowej Komisji Sprawiedliwości i Praw Człowieka, odpowiedziała? Ależ oczywiście, że nie. Ona mnie ma teraz w dupie. Skasowała 1500 zł. Dzięki mnie wypracowała sobie doskonałą relację z sędziami i z zolami, którym nie sprzedała nora, a teraz rżnie prawą i sprawiedliwą i mówi, że jest uczciwa i no i jest to, proszę Państwa, kandydatka, jak piszą, na stanowisko marszałka Sejmu. Pozwolę sobie wrócić w takim razie jeszcze raz na chwilkę do tej prawej, uczciwej, sprawiedliwej, czego by ona jeszcze o sobie nie opowiadała podczas tej konwencji. Proszę bardzo. To jest moje pismo z 14 listopada. Pani Małgorzata Wassermann, poseł na Sejm Rzeczypospolitej Polskiej, zastępca przewodniczącego Sejmowej Komisji Sprawiedliwości i Praw Człowieka, brała za to kasę, chyba 2000 miesięcznie. Pismo złożone osobiście w jej biurze poselskim, to jest pieczęć biura poselskiego, i wniosek o skierowanie interpelacji poselskiej do ministra sprawiedliwości prokuratora generalnego w sprawie tego postępowania, z tego postanowienia sędzi Beaty Stój z 15 marca z podaniem zarzutów, w tym naruszenia prawa określonego w artykule 40, paragraf 1, punkt 7 KPK w odniesieniu do każdego z 18 przypisanych mi przestępstw. Słuszność tego mojego zarzutu potwierdził prokurator generalny tą kasacją, a co zrobiła w odpowiedzi na to moje pismo zastępca przewodniczącego Sejmowej Komisji Sprawiedliwości i Praw Człowieka Małgorzata Wassermann? Nie zrobiła, proszę Państwa, nic. Ona wzięła kiedyś tam ode mnie 1500 zł, oszukała mnie i uważa sprawę za załatwioną.